Jeśli chcesz coś zrobić, to leż tutaj i pomyśl o swoim życiu, okej? Te wszystkie wspomnienia.
Wspomnienia?
Tak.
Moje wspomnienia.
Wspomnienia, me wspomnienia, wspomnienia o nim. Wspomnienia o nim, jak stał w miejscu tym, nadal słyszę jego głos w uchu mym. Wspomnienia o nim, jak mówił mi, opowiadał mi wszystko o militari. Wspomnienia o tym, jak śmialiśmy się razem, gdy prosiłem go o pomoc mym swędzącym urazem. Wspomnienia o tym, jak wyjaśniał mi, dlaczego nie nadaje się do militari. Wspomnienia pomogą mi pamiętać go, o tym, kim był, jakim życiem żył.
Wspomnienia o tym, co lubił wcinać. Ostatnie kary czas już pożegnać. O, zepsuło się, przepraszam.
Wspomnienia o tym, że posiadał dziób.
Naprawdę myślę, że miał on kiedyś dziób.
Wspomnienia pomogą mi pamiętać go, o tym, kim był, jakim życiem żył. Wspomnienia o płaszczyku jego, czasem go miał, gdy był na zewnątrz. Wspomnienia o tym, jak byłem na zewnątrz, całkiem sam, gdy poszedłem na zewnątrz. Wspomnienia o tym, jak znalazłem łopatę, tę, którą zostawiliśmy na zewnątrz. Wspomnienia pomogą mi pamiętać go, o tym, kim był, jakim życiem żył. Wspomnienia pomogą mi pamiętać go, o tym, kim był, jakim życiem żył.